Cześć, witam Was w kolejnej części serii, w której opowiadam Wam historię moich psów i dzisiaj opowiem Wam historię Hiyi i to będzie historia o tym, jak pandemia totalnie zmieniła moje plany. Żeby ta historia miała sens, to muszę Wam najpierw opowiedzieć historię Maisie, a przynajmniej tą część, której jeszcze nie znacie, ale brała istotny udział właśnie w pojawieniu się u nas Hiyi. Maisie jako szczeniak mogła do mnie przyjechać dopiero jak skończyła 15 tygodni, bo ja wtedy mieszkałam w Wielkiej Brytanii, więc ona musiała mieć szczepienie na wściekliznę plus kwarantannę i mieszkała do tego czasu w swojej hodowli. Ewa zrobiła jej super socjal, w tym kontekście, że ją wszędzie ze sobą zabierała, ona faktycznie chodziła w różne nowe miejsca, poznawała nowych ludzi. Natomiast Ewa nie miała prawa jazdy i Maisie dość rzadko jeździła samochodem i jak do mnie już trafiła, to niestety okazało się, że ma straszną chorobę lokomocyjną. No ale wtedy ja zasadniczo się tym bardzo nie przejmowałam, ona była mała, więc uznałam, że po prostu z czasem jej to przejdzie. Zabierałam ją często samochodem, nawet na takie krótkie przejażdżki do parku, tak żeby miała z nim jak najczęstszy kontakt i żeby ten samochód po prostu jej się dobrze kojarzył, jako taki transport, portal do miejsca docelowego, gdzie będzie fajnie. No ale miesiące mijały i tak naprawdę nic się nie zmieniało. Maisie w samochodzie cały czas wymiotowała, była osowiała, w ogóle nie chciała do tego auta wskakiwać i tak naprawdę jak już nawet dojechaliśmy na miejsce, jak to była jakaś dłuższa wycieczka, to ona jeszcze na tym miejscu czuła się okropnie i po prostu tylko oglądała się za siebie, czy będziemy już wracać w stronę auta, czy nie. My próbowaliśmy naprawdę w tamtych czasach różnych metod, próbowaliśmy jakichś leków, próbowaliśmy różnych patentów, żeby ją karmić, nie karmić, woziliśmy ją w różny sposób, jeździła w klatce, na przednim siedzeniu, na tylnym siedzeniu, na moich kolanach, nawet swojego czasu jeździła na takim podwyższeniu w foteliku, bo gdzieś wyczytaliśmy, że to może pomóc, ale niestety wszystkie te metody się u nas nie sprawdziły. Później jak Maisie dorosła, wiadomo, ja trenowałam z nią agility, więc chciałam z nią jeździć na zawody. No i miałam za każdym razem taki problem, że jak na te zawody już dojechaliśmy, to Maisie czuła się okropnie, w ogóle nie zachowywała się jak ona, biegała powoli, była taka rozkojarzona i było widać po prostu, że jest mega wykończona po tej podróży w aucie. I cały ten weekend, gdzie była w nowym miejscu i my, wiecie, wrzucaliśmy ją do auta, bo jechaliśmy do hotelu, później rano znowu wrzucaliśmy ją do auta, żeby pojechać na zawody, to ona była mega rozkojarzona, mega niechętnie podchodziła do tego typu wyjazdów i ja też trochę miałam takie wyrzuty sumienia, jak ją zabierałam właśnie na te zawody. Więc z czasem myślałam, że już po prostu nigdy nie będzie tej poprawy i Maisie, wiadomo, jeździła na treningi ze mną normalnie i tą krótką wycieczkę jeszcze była jako tako w stanie znieść, czasem jej się zdarzało wymiotować, ale powiedzmy, że to było do ogarnięcia. Natomiast właśnie jeżeli chodzi o te dłuższe wyjazdy, to ja z czasem miałam troszeczkę z tyłu głowy, gdzieś planowałam właśnie tego typu wyjazd, że no nie jest to do końca w porządku pod właśnie tym kontekstem tego, jak ona się na nim będzie czuła. Natomiast tak jak ja Wam wcześniej wspomniałam, Maisie to jest Shetland, który ma naprawdę super charakter. Ona jest mega otwarta, mega kontaktowa, mega socjalna, jest bardzo fajna, jeżeli chodzi też o pracę z nią.
I było mi mega przykro właśnie w tamtym czasie, że ona na tych zawodach nie jest w stanie być normalną sobą, tylko że ma ten problem właśnie z chorobą lokomocyjną. I wtedy pojawił się też pomysł właśnie między innymi, jak też już poznałam inne Shetlandy, zobaczyłam, że nie wszystkie Shetlandy są takie fajne jak Maisie, że fajnie mi się z nią biega i ogólnie może byłoby też opcją dla mnie, żeby posiadać jeszcze jednego Shetlanda. I zastanawiałam się właśnie wtedy nad tym, żeby ten Shetland po prostu był dzieckiem Maisie. Ale ja też w tamtym czasie miałam zarezerwowaną właśnie już Nasę w hodowli, więc to był taki plan przyszłościowy, ale ponieważ częściowo zrezygnowałam z tych zawodów ze względu na tą chorobę lokomocyjną, to postanowiłam, że po prostu pokryję Maisie i zobaczę, jakie te szczeniaki wyjdą. To był też mój pierwszy miot, bo ja nigdy wcześniej się w ogóle nie interesowałam hodowlą psów. Więc wybraliśmy właśnie psa dla Maisie, zdecydowaliśmy, że właśnie ten miot się odbędzie. I to było zaraz przed tym, jak właśnie pojawiła się u mnie Nasa, to dosłownie kilka miesięcy przed był ten miot, więc tak naprawdę ja zdążyłam ten miot odchować, szczeniaki pojechały do nowych domów i później pojawiła się u mnie Nasa. I tutaj muszę jeszcze jeden wątek wpleść właśnie w tą historię i to będzie wątek Nasy, bo jak wspominałam Wam też wcześniej w poprzednim filmiku, Nasa od początku była mega grzecznym szczeniakiem. Ona naprawdę nigdy mnie nic nie zniszczyła, nie miałam z nią żadnych problemów z przywołaniem, z jakimś posłuszeństwem, z takim życiem codziennym. Ona była mega bezproblemowa, więc tak naprawdę jak miała kilka miesięcy, to ja się czułam, jakbym miała normalnie ze sobą dorosłego psa. Ja byłam wtedy w stałym kontakcie właśnie z właścicielami szczeniaków po Maisie, widziałam, jak się rozwijają, że wzięły sporą część charakteru po Maisie i były naprawdę bardzo fajne. I biorąc właśnie pod uwagę to, że Nasa była już ogarnięta, że to był dość spokojny szczeniak, to gdzieś tam dość szybko pojawiła się właśnie myśl, żeby powtórzyć miot i sobie tego szczeniaka po Maisie zostawić. Ja ten miot miałam zaplanowany w okolicach lata, natomiast w marcu okazało się, że pojawił się koronawirus, była pandemia, wszystkich nas pozamykali w domach i tak naprawdę wtedy też krótko po jakimś czasie ogłoszenia właśnie tej pandemii zamknięto wszystkie granice. Maisie miała dostać cieczkę pod koniec kwietnia i tak naprawdę na początku kwietnia już było wiadomo, że ja tam nie pojadę, bo miałam jechać do Austrii, a było już wiadomo, że granice nie zostaną otwarte, więc już z góry wiedziałam, że ten miot z Maisie nie ma szans na to, żeby się odbyć. I tak też było w przypadku właśnie miotu, z którego jest Haja. Jej hodowca właśnie ogłosił zapowiedź tego miotu i później po prostu wrzucił chyba tą zapowiedź ponownie, że ta lista rezerwacji jest otwarta ze względu na to, że dużo osób właśnie zrezygnowało. I ja pamiętam, że wtedy totalnie przypadkiem właśnie gdzieś tą zapowiedź miotu zauważyłam i ten miot mi się bardzo spodobał, bardzo podobali mi się właśnie oboje rodzice. I też pamiętam w tamtych czasach, to było na seminarium, na którym byłam właśnie w okolicach majówki, też rozmawiałam z kimś, kto te psy widział na żywo i też mi właśnie potwierdził, że na żywo też są bardzo fajne. Więc właśnie gdzieś tam migła mi taka opcja, żeby może jednak zmienić totalnie moje plany i jako trzeciego mojego psa wziąć właśnie Border Collie. Tutaj w sumie ta historia jest trochę podobna jak w przypadku Nasy, bo ja też już sobie ułożyłam w głowie, że właśnie będę mieć kolejnego psa, że zostawię sobie tego szczeniaka po Maisie, że będziemy organizować właśnie ten kolejny miot.
Natomiast znowu ta pandemia pokrzyżowała moje plany i właśnie w tym momencie, jak ja gdzieś tam zobaczyłam tą zapowiedź, to byłam trochę rozgoryczona tym, że to się nie uda. I z jednej strony właśnie te psy mi się podobały, to był taki moment, że normalnie tego psa pewnie bym nie mogła wtedy zarezerwować, natomiast dużo osób rezygnowało ze względu właśnie na te ograniczenia w przemieszczaniu się pomiędzy granicami różnych państw. I postanowiłam właśnie wtedy, że napiszę i spytam się, czy są wolne szczenięta i czy właśnie jest opcja, żeby z tego miotu dostać suczkę. Ja zapytanie o te szczenięta wysłałam bardzo późno, bo to było chyba jakieś 2 tygodnie przed tym, jak te szczeniaki miały się urodzić, więc normalnie lista rezerwacji jest już wtedy pełna. Natomiast to były czasy pandemii, więc Alen odpisał mi, że zobaczymy, jak szczenięta się urodzą, ile finalnie ich będzie i jak właśnie się rozłożą te rezerwacje. Jak już te szczenięta się urodziły, to dostałam wiadomość właśnie od Alena, że jest dla mnie jedna suczka. No i jak już dostałam tą wiadomość, to z Damianem stwierdziliśmy, że dobra, jedziemy, bierzemy, że ten miot mi się właśnie bardzo podoba. NASA już była ogarnięta, więc tutaj nie było to problemem w sensie logistycznym, bo ja zawsze mam taką zasadę, że jeżeli biorę kolejnego psa, to ten pierwszy już musi być poukładany, więc tutaj wszystko było ogarnięte. No i uznaliśmy, że może to jest dobry moment, może to jest też fajny okres, bo też wtedy była ta pandemia, ja byłam zamknięta w domu, więc tak naprawdę w ogóle jeszcze wtedy nie jeździłam do biura, więc biorąc szczeniaka w tamtym okresie miałam 100% opcji, żeby po prostu mu poświęcić czas, żeby go nauczyć czystości, jeździć z nim na socjal i tak dalej. To był też taki okres, kiedy zaczęła się pandemia i nikt nie wiedział, co będzie i jak długo to wszystko będzie trwało, więc nie było wiadomo, kiedy znowu będą zawody, kiedy będzie można wyjeżdżać, jak w ogóle będzie ta przyszłość wyglądać, więc myślę, że też częściowo ta atmosfera mi się trochę udzieliła i uznałam, że biorąc właśnie tego szczeniaka teraz, będę miała dużo czasu, żeby gdzieś tam sobie z nim potrenować, zanim wszystko wróci do normy. I to też częściowo myślę, że wtedy zaważyło na mojej decyzji. Ja rezerwując w ogóle Haję, wiedziałam, że wszystkie granice są pozamykane, więc wtedy od razu pojawiło się pytanie, jak my ją do tej Polski ściągniemy. I zaczęliśmy już wtedy szukać jakichś różnych firm transportowych, jakichś osób, które po prostu miały możliwość przekraczania granic ze względu na przykład właśnie na pracę w takim sektorze transportu. Więc szukaliśmy różnych opcji, rozważaliśmy właśnie, która będzie dla nas najlepsza. No i też czekaliśmy finalnie, czy coś się wydarzy, bo na tamten moment nie było żadnych eskalacji, kiedy te granice zostaną otwarte. Ja w ogóle nie miałam w tym miocie opcji wyboru, bo z kolei w hodowli Alena jest tak, że to Alen przypisuje szczeniaka do właściciela, więc ja tylko molestowałam go, bo też od początku po prostu już wiedziałam, która suczka mi się najbardziej podoba. Nie miałam możliwości jej odwiedzić, bo wszystkie granice były pozamykane, więc tylko na podstawie zdjęć i filmików po prostu mu sugerowałam, która byłaby dla mnie najlepsza. No i na szczęście Alen się skusił tymi moimi sugestiami i właśnie Haję dostałam. Ja tak naprawdę do końca czerwca nie wiedziałam, czy będę w stanie Haję osobiście odebrać, a Haję odbierałam chyba 14 lipca, o ile mnie pamięć nie myli. I tak naprawdę do końca nie wiedziałam, czy to będzie możliwe, granice były pozamykane, ja szukałam różnych opcji transportu.
Natomiast w okolicy chyba 15 czerwca te granice zaczęto stopniowo otwierać. Pamiętam, że najpierw gdzieś tam mniej więcej te granice z tymi sąsiadującymi z Polską krajami zostały otwarte. To też zależało chyba od tej ilości zakażeń wtedy. I na koniec czerwca bodajże otworzono również granicę z Chorwacją. Jak już te granice zostały otwarte, to my zaczęliśmy sobie na szybko układać plan, jak to zrobić, żeby pojechać i odebrać ją osobiście. I w ogóle jeżeli chodzi o Chorwację, to to jest taki mocno turystyczny kraj, nastawiony na turystyczny zarobek i normalnie w sezonie, jak jedziecie do Chorwacji, to bardzo często na przykład praktyką jest to, że jedziecie, macie przez internet zarezerwowany nocleg, a jak dojeżdżacie na miejsce, to okazuje się, że właściciel ten Wasz pokój sprzedał komuś innemu za lepsze pieniądze i dla Was miejsca już nie ma. Natomiast w tym okresie, w którym my właśnie pojechaliśmy, to był taki moment, kiedy nikt tam nie jeździł, bo po prostu nie można było. I te miejscówki się prześcigały w tym, żeby zdobyć klienta, ceny były mega konkurencyjne. My bez problemu na ostatnią chwilę dostaliśmy jakiś apartament praktycznie w drugiej linii, gdzieś tam od morza. Więc to był super okres. Pojechaliśmy kilka dni wcześniej, właśnie jeszcze przed odbiorem, żeby sobie zrobić takie mini wakacje i w ogóle tam byliśmy absolutnie sami, na plażach, w lokalach, totalnie nie było tam żywej duszy. Też mieliśmy trochę cykora, jadąc właśnie tam ją odebrać, dlatego że ta sytuacja była bardzo dynamiczna. Ta ilości zakażeń po prostu raz rosły, raz spadały, więc nie było totalnie wiadomo, czy nie będzie też takiej sytuacji, że my pojedziemy ją odebrać, po czym ta granica znowu zostanie zamknięta i nie będziemy mieli jak wrócić. Na szczęście nic takiego się nie wydarzyło, mogliśmy ją bez problemu odebrać i bez problemu wrócić, granice były otwarte, tak więc z nią już szczęśliwie wróciliśmy do Polski. Tak jak Nasa była bezproblemowym szczeniaczkiem, tak Haja była jej totalnym przeciwieństwem, to był mega trudny szczeniak i pamiętam, jak ona dorastała, to mega kiepsko nam się układała ta relacja w tym kontekście, że ona totalnie mnie też olewała, była takim psem bardzo wrażliwym na ruch, ciężko było do niej dotrzeć, bardzo się rozpraszała właśnie innymi psami, miała gdzieś trochę swój świat i też była psem mega dynamicznym. I pamiętam też jej siostrę, która właśnie jest chyba w Serbii, też widziałam jej dużo filmików na Facebooku, ona była bardzo dużym przeciwieństwem Haji, ona wszystko robiła powoli, dokładnie, była taka skupiona, a Haja, ona totalnie wszystko od początku robiła mega szybko, z powerem, nie miała na nic czasu, żeby się zatrzymać, nauka jakichś nawet podstawowych rzeczy, wszystko bez względu na to, czy używałam jedzenia, czy zabawek, wszystko było po prostu z nią robione w przyspieszonym tempie i dla niej jako szczeniaka nie było w ogóle opcji, żeby się zatrzymać. To było wręcz do tego stopnia, że jak Haja była mała, to ja, dopóki ona nie skończyła roku, totalnie nie byłam w stanie położyć ją na spacerze, w sensie ona nie była w stanie zostać w tej pozycji leżącej, nawet na ułamek sekundy. Ja do dzisiaj właśnie pamiętam, że to był taki beznadziejny przypadek i ja już się zastanawiałam, czy w ogóle kiedykolwiek uda mi się to z nią wypracować, bo ona dosłownie nawet nie dotykała łokciami ziemi i już wstawała i była po prostu w ciągłym biegu. Natomiast później nam się to wszystko jakoś udało poukładać.
I jakoś mi się nad tym chaosem udało zapanować i dzisiaj Haja jest takim naprawdę psem, który reaguje fajnie na komendy, jest grzeczna, to jej zostawanie i emocje to jest dość szeroki temat i najczęściej, jeżeli słyszycie gdzieś tam właśnie w tle na filmikach, na których biegam agility, taki przerażający szczek, to jest właśnie Haja, która czeka w kolejce, więc do dzisiaj mi się tego nie udało ogarnąć i myślę, że już się poddaję. I jak tylko mam możliwość, to po prostu ją trzymam albo w namiocie, albo w samochodzie, żeby nie musiała oglądać właśnie innych biegających psów, a już szczególnie innych psów biegających ze mną. I tradycyjnie na koniec zostawiam Was z filmikiem z czasów, kiedy Haja była mała, więc możecie sobie zobaczyć, jakim była słodkim szczeniaczkiem. A jeżeli podobał Wam się ten odcinek i jesteście ciekawi historii Sasi, to nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie. You're my cupcake gumdrop, snickums, spickums. You're the apple of my eye. And I love you so, and I want you to know that I'll always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so dear.